Religie, jak możemy zauważyć, kierują się zawsze potrzebami duchowymi ludzi, a dlatego, że podświadomie człowiek czuje, lecz nie rozumie, co czuje. Stan takowego czucia i nierozumienia jest spowodowany przerwaniem więzi z matką naturą i pozostałość po czasie, gdy byliśmy istotami emocjonalnymi. Nierozumienie, gdyż mózg nie jest w stanie ogarnąć istoty duchowej, czyli zrozumieć. W ten sposób powstała luka, którą do wypełnienia w życiu ludzkim wymyślono i nazwano religią. Religia to nic innego jak narzędzie do manipulacji, które wykorzystuje ludzką ułomność. Idźmy dalej, bo nasuwa się pytanie, po co tyle trudu ktoś sobie zadaje i jaki cel chce osiągnąć. Cel jest jeden, czyli walka o prym, ale nie tylko tu na Ziemi, lecz na większym obszarze i innych komórkach całości zwanych światami równoległymi. Coś nam to przypomina, czyli szatana i jego próbę dominacji nad światem. Lecz tu powinniśmy dodać, iż ten szatan to energia negatywna powstała w wyniku ciągłego ruchu i w danym momencie i części całości stała się taką, nie inną formą, której celem jest utrzymanie się przy życiu. Dalej, co z tą religią? Skoro po części sobie wyjaśniliśmy, kto powołał do życia religię, możemy spróbować wyjaśnić, jaka była droga owych religii aż do naszych czasów i obecnego jej wyglądu. Wiemy też, że religie były i są, by dawać nam odpowiedzi na pytania oraz dawać nam fałszywe poczucie spokoju ducha. A druga strona religii jest manipulacja i narzędziem władzy. Religia, jak każdy pomysł, musiał rzecz jasna ewoluować. Po drodze był ulepszany, aż osiągnął obecny już prawie doskonały stan. Historia religii, choć ja uważam, że była zawsze od samego początku jedna i ta sama religia.
Miała z racji tak zwanych resetów, czyli prób powrotu do równowagi albo utemperowania zapędów zła. Tutaj podeprę się przekazami historycznymi i powiem, że starsze cywilizacje zawsze miały swoją religię i cel zawsze był ten sam, o którym wcześniej już pisałem. Chrześcijaństwo to nic innego jak jeden wielki zlepek poprzednich religii, które we wcześniejszych czasach nosiły inną nazwę i formę manipulacji z racji czasów, w jakich występowały. Czyli religie zawsze adaptują się do czasów. Teraz też macie prosty przykład. Już są komputery, już możesz nawet za mszę, czy tam jak zapłacić kartą. Tak, ksiądz lata z komórką. No. I chyba nie dalej jak w 24 już Niemcy, już Kościół katolicki niemiecki, bo właśnie słyszałem w radiu informację chyba w 2024 albo 6. No, ma ogłosić już tego, homoseksualne, ma dawać tam śluby. No, tak, to tak na marginesie dalej. Każda religia mutuje, rozwija się i adoptuje do czasów, w jakich dosłownie jest utrzymywana przy życiu. Trzeba tu jeszcze dodać, iż za każdym razem, gdy powstaje nowa religia, automatycznie przedstawia swoją starszą siostrę w złym świetle i w dodatku narzuca własną interpretację poprzedniczki, by w końcu metodą propagandy utrzymać swój mizerny i pasożytniczy oraz niszczący żywot. Pokazanie, że poprzedniczka była niedoskonała i to, co nowe, zawsze musi być w ich mniemaniu lepsze. Taki schemat mamy od tysięcy lat i do dnia dzisiejszego. To wytykanie błędów poprzedników i stawianie ich w złym świetle i wręcz w poniżającym świetle ma na celu powiedzenie i pokazanie nam, to ja jestem lepszy, lepsza. Dziękujcie Bogu, światu czy losowi, że macie przywilej żyć pod moim przewodnictwem.
Tak mówi ta nowa religia, czy ustrój. Tak na marginesie tutaj dodam, zobaczcie, tak samo dzieje się z politykami, a szczególnie przy wyborach. Zawsze poprzednicy są oczerniani, bo ja jestem lepszy. Czy w reklamach macie to samo? Proszek 5 lat temu był, czy tam 2 lata temu był wspaniały, a teraz przychodzi i mówi nie, tamten jest niedobry, a ja jestem jeszcze lepszy. Czyli cały czas powtarzają ten sam schemat. Gdzie by to nie było, czy to religia, czy to polityka, czy i tak dalej, i tak dalej. Tak. Tak się ma też dokładnie, jeżeli popatrzymy na systemy rządzące, które nazywamy ustrojami. Czyli nasuwa się jeden wniosek, a mianowicie ci, co w cudzysłowie rządzą światem, zawsze, ale to zawsze działają schematycznie. No to już powiedziałem przed chwilą. Dla wprawnego obserwatora jest to widoczne jak na dłoni. Spytajcie, co nam to da, że będziemy wiedzieć, że oni działają schematycznie. Odpowiedź jest taka, że daje nam to obraz czegoś, co jest nie udacznie i totalnie zaplątane. Coś, co nie ma szans na samodzielną egzystencję, a co dopiero nie można tu mówić o samodzielnym życiu. Wyjaśnię to, że po prostu jeżeli nie będziemy o tym wiedzieć, będziemy myśleć tak, jak oni chcą, żebyśmy myśleli, to właśnie wtedy napędzamy ten ustrój, czy to religię, czy to kościół, czy to partie rządzące i tak dalej, i tak dalej, to my to wtedy napędzamy. A jeżeli będziemy o tym wiedzieć, to wtedy automatycznie ten napęd, czyli karmienie tego, no nie utrzyma się przy życiu to. Każdy z tych wynalazków. Tak jest. Daje nam to też obraz tworów, które są proste do rozszyfrowania, a w efekcie do zniszczenia. Do zniszczenia, gdyż jeżeli poznasz wroga i jego słabe punkty, możesz odnieść sukces i pokonać go. Zawsze w religiach występował Bóg lub bogowie, czyli ktoś lepszy i mądrzejszy od nas i postrzegany był jako nauczyciel. Każda religia posiada hierarchię Co automatycznie w moich oczach dyskwalifikuje ją jako coś pozytywnego. Tutaj każdy z Was powinien sobie bez żadnych problemów odpowiedzieć na pytanie, po co nam Bóg? Czemu nazywamy się dziećmi Boga, piekło, niebo i tak dalej. Próbuję zwrócić Waszą uwagę na fakty, jakie są sprytnie kamuflowane i zatajane przed nami oraz wmawiane nam jest to, iż otrzymujemy pomoc, gdzie w rezultacie działa to na naszą niekorzyść. Trzeba tu jeszcze dodać, że spróbuję Wam pokazać, jak sprytnie religia w dosłownym znaczeniu tego słowa gra na naszych uczuciach. A dlatego wykorzystują nasze uczucia, gdyż zapomnieliśmy, że nie składamy się tylko z ciała, lecz też z ducha, zwanego inaczej uczuciami. Zapomnieliśmy, jak się czuje i postrzega świat, a zaczęliśmy myśleć i staliśmy się intelektualnymi imbecylami. Ktoś mądry, kto dostrzegł i zauważył to, i zauważył tu swoją szansę i postanowił ową szansę, ową przewagę wykorzystać. Tak to się zaczęło, a dalej już raz wprawiona w życie idea sama się rozwinęła i karmiąc się nami, utrzymuje się przy życiu do dziś. Prosty przykład. Piekło to nic innego jak wmówienie nam strachu. Bóg pokazanie nam strachu i poniżenia. Niebo nie dla psa kiełbasa. Wypadałoby rozwinąć owe stwierdzenia i tak zrobimy. Według religii, Kościoła i obecnie przyjętych nauk piekło kojarzy się nam z czymś złym, co nas czeka po śmierci. Jest nam wmawiane, że gdy umrzemy, a wcześniej nie stosowaliśmy się do reguł narzuconych nam przez panującą religię, to skończymy marnie. Można tu podać przykład 10 przykazań. Kto łamie zasady narzucane, idzie do piekła. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij i tak dalej. Co to waszym zdaniem jest? To jest strach, nic więcej. To jest wpajanie nam strachu. Nieważne jakimi słowami, jakimi sloganami, ale wpajanie nam strachu.
Wmawiany strach, kiedy sami propagujący, wmawiają nam strach, sami propagujący właśnie owe przykazania i te bezsensowne brednie, nie przestrzegając tych zasad. Skoro jedni łamią te reguły, a drudzy mają się do nich stosować, no to jedni idą do piekła, drudzy pójdą do nieba. No coś tu nie halo, no ksiądz pójdzie do nieba, jak gwałci dzieci, <laughs> dlatego że jest księdzem. No coś tu nie halo. Czyli widzicie, macie odpowiedzi. Co najlepsze, to ci drudzy wmawiają nam, że oni są święci, żyją zgodnie z zasadami, gdzie nie przestrzegają sami tych zasad i pójdą do nieba. No coś tu nie gra. Napisałem, że pomiędzy nie ma nic, lecz pojawia się jeszcze czyściec. To jeszcze większa brednia, gdyż w oczach Kościoła i jego nauk owy czyściec jest czymś w rodzaju poczekalni do nieba i tam można odkupić swoje winy i oczyścić się z grzechów popełnionych na ziemi i w następstwie trafić w końcu do nieba. Czyli paradoks nad paradoksy. A mianowicie, jak można robić i postępować źle, niegodnie i w dodatku przejść przez życie kosztem cierpienia i wyzysku drugiego człowieka, swojego brata, i myśleć, że ktoś mi to wybaczy i oczyści mnie z zarzutów grzechów i złych uczynków i tak jakby nigdy nic się nie stało, następnie ląduje sobie na końcu w niebie. Następny paradoks to piekło i konsekwencje, jakie ze sobą niesie i wiąże się z tym bezpośrednio to piekło z czyśćcem. Bo skoro w czyśćcu powinniśmy się oczyścić i wejść do nieba, to po co jest piekło? No ja tego nie rozumiem. Tu odpowiedź jest prosta. Ze strony tych, co wymyślili religię, a mianowicie mówią oni, że są tak zwane ciężkie grzechy i lekkie grzechy. Kto to zrozumie, no dostanie, nie wiem, 100 punktów albo milionerem. Nikt tego nie zrozumie, lecz rozumieją ci, co wierzą. I tu zaczyna się wiara, a raczej będzie się Tak, i tu zaczyna się wiara. 20 minut około, dobra. Koniec części pierwszej Homo et vita, czyli religie, wiara, Bóg i wpływ na człowieka. Zrobimy następną część religii w późniejszym terminie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Sława.